No wszystko idzie w dobrym kierunku, tak jak żeśmy zaplanowali. Po 14 dniach mamy przeszło 3 kg w dół w centymetrach. Nie pamiętam dokładnie w tej chwili, ale jest chyba około 7-8 centymetrów w pasie zeszło. Organizm reaguje tak, jak powinien. Także myślę, że teraz tylko jest kwestia czasu, że te kilogramy będą schodziły dalej. No co, no. Na razie tyle. Nic więcej w tej chwili nie powiem. Jestem zadowolony z postępów, i z efektów, które osiągamy. Cały czas z treningu na trening coraz bardziej podkręcamy, coraz wyżej poprzeczkę zawieszamy. No i jedziemy, walczymy z fatem.